Cześć, tu Jola.
I Tomek, witamy serdecznie.
Jak co poniedziałek zapraszamy na naszą cotygodniową analizę.
Tak, poniedziałek to u nas dzień na geopolitykę, bieżące wydarzenia na świecie i oczywiście gospodarkę. A dziś, no cóż, mamy temat, który wstrząsnął światowymi mediami.
Zdecydowanie. Przyjrzymy się operacji specjalnej Stanów Zjednoczonych w Wenezueli. Spróbujemy zrozumieć, co dokładnie się stało, dlaczego właśnie teraz i jakie, e, jakie to będzie miało konsekwencje dla globalnego układu sił.
A to, co od razu rzuca się w oczy, to niemal filmowy, hollywoodzki wręcz charakter całej tej operacji.
Zgadzam się. Wszystko rozegrało się w ciągu zaledwie kilku godzin. To była, no, klasyczna operacja dekapitacyjna. Elitarna jednostka, najpewniej Delta Force, ląduje w środku nocy w Caracas.
I cel jest jeden.
Jeden konkretny cel – rezydencja prezydenta Nicolása Maduro.
I to jest ten moment, który wszystkie źródła, które przeglądaliśmy, podkreślają. Ta precyzja i przede wszystkim szybkość. Jeden z przecieków opisuje scenę, w której Maduro i jego żona, Celia Flores, są dosłownie wyciągani z łóżka.
Gdzieś około pierwszej w nocy.
Tak. A o trzeciej, czyli zaledwie dwie godziny później, są już na pokładzie amerykańskiego lotniskowca na Morzu Karaibskim. Koniec akcji. Żadnego oblężenia, żadnych negocjacji.
Ale to, co jest fascynujące, to fakt, że to nie była tylko akcja komandosów.
No właśnie.
Równolegle przeprowadzono zmasowane, ale niezwykle y, chirurgiczne uderzenia na kluczowe cele w całym kraju. Nie chodziło o zniszczenie stolicy.
Absolutnie nie. Celem było sparaliżowanie reżimu. Centra dowodzenia, kluczowe bazy wojskowe, lotniska i, co chyba najważniejsze, systemy obrony przeciwlotniczej.
Te słynne rosyjskie S trzysta.
Dokładnie. Amerykańskie siły walki elektronicznej po prostu je oślepiły, zneutralizowały. To, co miało być żelazną gwarancją bezpieczeństwa, okazało się, no, właściwie bezużyteczne.
I to samo w sobie jest potężnym komunikatem. Wiele analiz, zwłaszcza tych europejskich, zestawia to z nieudaną próbą zdobycia Kijowa przez Rosję w dwa tysiące dwudziestym drugim roku.
Och, to jest przepaść. Tam był chaos, ogromne straty, katastrofa logistyczna.
A tutaj, tutaj Amerykanie zrobili podręcznikową operację. Prawie sto pięćdziesiąt samolotów w powietrzu, drony, śmigłowce, pełna dominacja. I co znamienne, praktycznie zerowe straty własne. Oficjalnie mówi się tylko o jednym uszkodzonym śmigłowcu.
To jest po prostu demonstracja, która ma pokazać fundamentalną różnicę w zdolnościach. Przesłanie jest jasne. Patrzcie, tak to się robi. I to nie jest sygnał tylko dla Wenezueli.
No właśnie, bo teraz zaczyna się drugi akt tego dramatu. Mamy porwanego prezydenta na amerykańskim okręcie I tu analizy, które czytaliśmy, zaczynają się trochę rozjeżdżać. Co Amerykanie zamierzają z nim zrobić?
Jeden z artykułów rozważa dwie główne ścieżki. Pierwsza jest, powiedzmy, pragmatyczna.
Czyli?
Ciche, wynegocjowane rozwiązanie. Maduro formalnie zrzeka się władzy, może przekazuje jakieś kluczowe informacje, a w zamian dostaje, no nie wiem, spokojną emeryturę w areszcie domowym na Florydzie.
Mhm. Unika się w ten sposób skomplikowanego procesu.
Dokładnie.
Tyle, że to, jak zauważa inny autor, kompletnie nie pasuje do stylu Donalda Trumpa. On nie jest fanem cichych układów za kulisami, on potrzebuje widowiska.
I tu dochodzimy do tej drugiej, chyba znacznie bardziej prawdopodobnej opcji. Wielki, pokazowy proces.
A akt oskarżania jest bardzo ciężki.
Niezwykle. To nie są zarzuty polityczne. To są zarzuty czysto kryminalne. Narkoterroryzm, pranie brudnych pieniędzy, współpraca z kartelami. Potencjalny wyrok to od trzydziestu lat do dożywocia. Niektóre źródła mówią nawet o karze śmierci.
Z perspektywy Trumpa to jest polityczne złoto. Jeden z analityków porównuje to do rzymskich triumfów, kiedy zwycięski wódz przywoził do Rzymu spętanego wrogiego króla.
Upokorzony Maduro w pomarańczowym kombinezonie przed amerykańskim sądem.
Obraz, który obiegnie cały świat i będzie ostatecznym dowodem siły. To jest komunikat dla własnego elektoratu. Obiecałem i dowożę.
Zgadza się. Chociaż jeden z artykułów prawniczych trochę tonuje te nastroje. Autor, profesor prawa międzynarodowego, zwraca uwagę, że postawienie przed sądem porwanej, urzędującej głowy państwa to byłoby prawne pole minowe.
Mógłby powstać niebezpieczny precedens.
Dokładnie. Który mógłby się kiedyś obrócić przeciwko samym Stanom. Więc może sam proces to bardziej straszak, narzędzie nacisku?
No dobrze, a co z resztkami reżimu w samej Wenezueli? Czy to się wszystko zawali jak domek z kart?
Pierwsze doniesienia z Caracas są y, niejednoznaczne. Wiceprezydent Delcy Rodriguez wystąpiła w telewizji.
Otoczona wojskowymi oczywiście.
Oczywiście. I zapewniła, że rząd nadal funkcjonuje. To klasyczna zagrywka, pokaz siły, że państwo nie upadło.
Ale z drugiej strony mamy opozycję. Jest oświadczenie noblistki Marii Coriny Machado, która od dawna wzywała do bardziej zdecydowanych działań. Ona teraz apeluje o spokój i transformację.
Problem w tym, że wenezuelska opozycja jest, no, historycznie bardzo, bardzo podzielona.
I to jest to fundamentalne ryzyko, na które wskazują niemal wszystkie analizy. Amerykanie są mistrzami w wygrywaniu wojen, ale często...
Przegrywają pokój.
Tak, przykłady Iraku i Afganistanu wracają w każdym tekście. Łatwo jest zburzyć stary porządek. Niewyobrażalnie trudno jest zbudować na jego gruzach coś stabilnego.
A chaos w Wenezueli to nie jest abstrakcyjny problem. To potencjalne fale uchodźców, wzmocnienie karteli, które wykorzystają próżnię władzy, destabilizacja całego regionu.
Co prowadzi nas do kluczowego pytania. Dlaczego teraz? I dlaczego akurat Wenezuela?
Oficjalny powód, czyli walka z narkoterroryzmem, brzmi jak pretekst.
I tu dochodzimy do tezy, która jest chyba rdzeniem większości poważnych analiz. To brutalny, jednoznaczny powrót do doktryny Monroe z dziewiętnastego wieku.
Ameryka dla Amerykanów?
Dokładnie, a mocarstwa z innych kontynentów mają się trzymać z dala od naszej półkuli. Trump na swojej konferencji prasowej powiedział to niemal wprost. To jest odzyskiwanie historycznej strefy wpływów.
Co ciekawe, kilka źródeł wskazuje na uderzającą, choć lustrzaną analogię do działań Rosji.
Mhm.
Tak jak Putin uzasadniał inwazję na Ukrainę potrzebą zatrzymania ekspansji NATO, tak Trump mówi o konieczności wyeliminowania rosnących wpływów Chin i Rosji tuż pod bokiem Ameryki.
To jest bezwzględna logika wielkich mocarstw w czystej postaci. Tu nie chodzi o demokrację czy prawa człowieka. Chodzi o twardą, zimną kalkulację. A ta operacja jest przede wszystkim niewyobrażalnym upokorzeniem dla Pekinu i dla Moskwy.
Skupmy się na chwilę na Chinach. Jedna w depesz, którą analizowaliśmy, zawiera informację, która brzmi jak scenariusz z thrillera szpiegowskiego.
A konkretnie?
Zaledwie kilka godzin przed amerykańskim atakiem u prezydenta Maduro gościł z oficjalną wizytą specjalny wysłannik prezydenta Xi Jinpinga. Prawdopodobnie przywiózł kolejne gwarancje wsparcia.
I parę godzin później jego gospodarz jest już w amerykańskiej niewoli. W kulturze chińskiej to jest coś więcej niż porażka dyplomatyczna. To jest utrata twarzy na skalę globalną.
Sygnał dla Pekinu jest prosty. Wasze pieniądze i wasze gwarancje są bezwartościowe na naszym podwórku.
Jeśli my zdecydujemy się działać, tak. A co z Rosją? Dla nich to jest podwójna kompromitacja. Po pierwsze, na poziomie czysto militarnym. Rosyjscy doradcy, ochroniarze Maduro i te słynne systemy S trzysta.
Wszystko zawiodło.
Po prostu. A po drugie, co jest może nawet ważniejsze, na poziomie strategicznym. Rosja od lat buduje wizerunek globalnego gwaranta bezpieczeństwa dla autorytarnych reżimów. Ta operacja podważa ten wizerunek u samych podstaw.
Jaki dyktator w Afryce czy na Bliskim Wschodzie zaufa teraz rosyjskiej ochronie, widząc, co się stało w Caracas?
No właśnie.
Jeden z analityków użył starego chińskiego przysłowia: zabij kurczaka, żeby przestraszyć małpy.
To idealnie tu pasuje. Wenezuela to jest ten kurczak, a małpy to inne kraje regionu, Meksyk, Kolumbia, Brazylia, może nawet Kuba.
Przesłanie jest proste i brutalne. Możecie z nami handlować, ale wasza polityka bezpieczeństwa ma być zgodna z naszym interesem. W przeciwnym razie możecie skończyć jak Maduro.
To jest przywracanie porządku na własnym podwórku za pomocą bardzo e, głośnego przykładu.
I oczywiście w tle tego wszystkiego jest jeszcze jeden bardzo wymierny czynnik – ropa naftowa. Trudno ignorować fakt, że Wenezuela posiada jedne z największych złoża na świecie.
Dokładnie. Do tej pory głównym beneficjentem tej ropy, kupowanej pewnie po bardzo preferencyjnych cenach, były Chiny.
To dawało Pekinowi nie tylko surowiec, ale też przyczółek energetyczny w regionie.
I tu jest fragment z transkrypcji konferencji Trumpa, który jest po prostu zdumiewający w swojej szczerości. Dziennikarka pyta go, co teraz będzie z dostawami wenezuelskiej ropy do Chin.
I co on na to?
A on, według zapisu, uśmiecha się i mówi coś w stylu: nie ma problemu, z przyjemnością im tą ropą przestrzelamy, tyle że teraz będzie to na naszych warunkach i po naszej cenie.
To jest kwintesencja jego podejścia. Geopolityka to biznes. Przejąć kontrolę nad kluczowym aktywem i wykorzystać go do wywierania presji na głównego rywala.
Nie chodzi tylko o to, by odebrać Chinom tanią ropę. Chodzi o to, by zmusić je, by kupowały tą samą ropę od Ameryki, wzmacniając amerykańską pozycję.
Cała ta operacja idealnie wpisuje się też w to, co niektórzy nazywają doktryną Trumpa. Jeden z autorów określa ją tak. Uderz mocno, odskocz szybko i ogłoś zwycięstwo.
Widać tu wyraźną niechęć do angażowania się w długotrwałe, kosztowne wojny w stylu Iraku czy Afganistanu.
Zamiast tego mamy preferencje dla szybkich, spektakularnych akcji, które można przedstawić jako natychmiastowy sukces. Potwierdza to też pewien wzorzec, na który wskazuje kilka analiz. Trump jest, powiedzmy, silny wobec słabych.
Uderzał w Huty, interweniował w Nigerii, teraz Wenezuela.
To są przeciwnicy, którzy nie mają zdolności do realnej odpowiedzi. To pozwala odnieść efektowne, medialne zwycięstwo bez ponoszenia realnego ryzyka.
A sam styl komunikacji tego zwycięstwa, który widzieliśmy na konferencji, jest nie do podrobienia. Mamy kilka cytatów. Jesteśmy najlepsi, żadna inna armia na świecie by tego nie dokonała, zrobiliśmy to perfekcyjnie.
To jest czysty narcyzm i chełpliwość, ale jednocześnie jest to niezwykle skuteczna polityka show skierowana do wewnątrz, do własnych wyborców.
Podsumowując te wszystkie wątki, wyłania się z nich obraz świata, który w brutalną siłą wraca do klasycznej polityki mocarstwowej.
Zdecydowanie. To, co zobaczyliśmy w Wenezueli, to nie jest odosobniony incydent. To sygnał, że rozmowy o prawie międzynarodowym, o wartościach schodzą na dalszy plan.
A na scenę wraca bezwzględna logika siły i walka o strefy wpływów.
Sojusze stają się płynne, a wczorajszy partner jutro może stać się celem.
I na koniec w kilku z tych bardziej spekulatywnych analiz pojawia się jedna niepokojąca myśl. Czy ta spektakularna operacja nie jest elementem jakiejś większej globalnej układanki?
To znaczy?
Czy bierna postawa Chin i Rosji, które de facto pozwoliły na to upokorzenie w Wenezueli, nie zostanie w jakiś sposób zrekompensowana? Autorzy stawiają hipotezę, że to może być część cichego dealu.
Czyli Ameryka dostaje zielone światło na posprzątanie własnego podwórka?
A w zamian przymyka oko na działania Rosji w jej strefie wpływów, na przykład na Ukrainie, albo na ruchy Chin na Morzu Południowochińskim. Czy jesteśmy świadkami nowego globalnego podziału stref wpływów? To pytanie, które na razie pozostaje bez odpowiedzi.
I z tym pytaniem chyba zostawimy naszych słuchaczy. Dziękujemy bardzo za wspólnie spędzony czas i za uwagę.
A już jutro zapraszamy na zupełnie inny temat. Będziemy rozmawiać o psychologii, zdrowiu i rozwoju osobistym. Zachęcamy do subskrypcji naszego kanału, żeby niczego nie przegapić.
Zostawcie też komentarz, bardzo lubimy czytać wasze opinie i dowiadywać się, kim jesteście.
Do usłyszenia jutro.
Do usłyszenia.